Witajcie moi drodzy, ja się nazywam Klaudia i pierwszy raz chciałam się z Wami podzielić moją pracą. Jak po tytule mogliście już zauważyć, jest to album w walizeczce. Jest ona dość nietypowa, dlatego że jej przód jest jakby ściętym ostrosłupem, co możecie tutaj zauważyć. Muszę przyznać, że powyliczanie potrzebnych wymiarów zajęło mi trochę czasu i zabrało trochę cierpliwości. Rączki tej walizeczki są wykonane z washpapy i są one owinięte sznurkiem jutowym. Tutaj w środku, jak widzicie, dodałam rączkę, którą możemy wyjąć łatwo album. Ten paseczek też jest z washpapy. Okładka jest bardzo prosta, żeby album mógł łatwo mieścić się w walizeczce. Na przedniej okładce umieściłam dużą kopertę trzy D i ma ona tutaj konkretne zastosowanie, dlatego że mieści w sobie karteczkę. Jest to album na urodziny, więc jest to karteczka urodzinowa oraz y, taką książeczkę, która pomieści dziewięć zdjęć. Jest to specjalne życzenie, y, aby osoba obdarowująca mogła umieścić zdjęcia od siebie, a cały album jednocześnie mógł być też na zupełnie inne zdjęcia. Strony projektowałam w ten sposób, aby w pionie mieściły się dwa poziomy zdjęcia dziewięć na trzynaście. Na pierwszej stronie jest rameczka na zdjęcie dziewięć na trzynaście pionowe. Jednocześnie wydaje mi się, że papier kraftowy, z którego jest wykonana, jest dodatkową ozdobą, jest przepiękny i świetnie się na nim pracuje. Jak i też przepiękna jest ta kolekcja First Edition. Po prawej stronie, na tym pięknym arkuszu z słówkami możemy przykleić swoje zdjęcia, a na środku możemy wsunąć je. W każdej stronie jest mata, pomieści ona cztery zdjęcia dziewięć na trzynaście. Na kolejnej stronie jest ukryty wodospad. Jest on ukryty w takiej kopercie zamykanej na magnesy. Wodospad pomieści osiem zdjęć i te małe obrazeczki, które się na nim znajdują, są to wycięte z arkusza obrazki. Kolejna strona jest dość nietypowa, bo jest przecięta na pół i ma takie dwie rameczki. I w każdej rameczce mieści się tutaj mata, przez którą będzie widać zdjęcie, oraz sama w sobie każda mieści taką matę jeszcze w stronie. I dodatkowo jak się otwiera, to tam też są miejsca na dwa zdjęcia.
Z drugiej zaś strony są dwie kieszenie i mieszczą one maty na zdjęcia dziewięć na trzynaście oraz takie małe tagusie wycięte z resztek papieru. Chociaż przyznaję, że papieru mi nawet trochę zostało z tej kolekcji. Tutaj możecie też zauważyć, jak piękny jest ten papier. Ten brązowy arkusz jest wyembosowany tak, że te roślinki się na nim lekko świecą. Ma on też świetną fakturę. Jest fajny w dotyku. Książeczka na kolejnej stronie pomieści pięć zdjęć i jednocześnie pod nią znajduje się magnes, który utrzymuje stronę zamkniętą. Tutaj miejsce na kolejne dwa zdjęcia i jeszcze więcej zdjęć na takich matach oraz możemy też je umieścić na lewej stronie, na tym pięknym papierze z, ze zwierzątkami. Taka ciekawostka, ten papier jest wypukły, te ramki, które otaczają te zwierzątka, są takie lekko wypukłe. No i tutaj mamy mój ulubiony dynamiczny wodospad. Bardzo dużo zdjęć i bardzo fajny efekt, a jest on dość prosty i fajny do wykonania. No i tutaj mamy powtórzenie znów tego motywu z przeciętą stroną i dwoma ramkami. Tylko tym razem jest ona w papierze w takie super dechy. No i znów taką mata na zdjęcie. W środku też pomieści dwa zdjęcia. No i jeszcze tutaj dwa zdjęcia na macie wewnątrz. Biały papier w dechy też jest fakturowany. Ma on taki, taką fakturę deski. Jak się dotyka, to czuć jakby słoje. Następna strona jest dosyć podchwytliwa. Spójrzcie zresztą sami. Sama w sobie pomieści sześć zdjęć, a dodatkowo jeszcze są miejsca na zdjęcia, które możemy przykleić na te maty. Na dole jest belly band i na górze jest też belly band. Strona zamyka się na magnesy.
No i kolejna mata na cztery zdjęcia, umieszczona w stronie. Tutaj jest taka koperta zamykana na sznureczek jutowy, a w środku jest bardzo dużo miejsca na zdjęcia, bo nie dość, że każda strona posiada maty i kieszeń, to jeszcze sama w sobie mieści na, z prawej strony zdjęcia, które możemy przykleić. No i już ostatnia strona, czyli strona okładkowa. Tutaj mamy kopertę harmonijkową. Ona jest dość nietypowa, dlatego że możemy ją podnieść i w środku mamy bardzo dużo miejsca na maty i na zdjęcia i wszystko na pewno się pomieści. Za nią z kolei jest miejsce na cztery zdjęcia, takie troszeczkę ukryte. No i dotarliśmy do końca albumu. Jednocześnie chciałabym podziękować mojemu asystentowi, który udzielił mi swoich rąk, które Wam wszystko dokładnie pokazały. Zapraszam Was też na moje inne media społecznościowe oraz do komentowania. Podzielcie się swoją opinią. No i do zobaczenia niedługo.